Cześć, tu Dragon, a to jest mój pierwszy filmik. Yy, to jest serwer... Mm, kurde, jaki to jest, nie wiem jaki to jest serwer, ale I P będzie w opisie i nazwa przy okazji. I jestem na łące, tak. Jest łąka, taka, taka łąka byle gdzie postawiona. Bo za tą łąką jest moja gildia, którą dzisiaj sobie zwiedzimy i może jeszcze ewentualnie coś małego zbudujemy. Mm, tak. Najpierw myślę, że zaczniemy od tego, od bazy, tego całego domku, gdzie się wszystko co ważne mieści. Potem pójdziemy dalej. Stopera sobie nie nastawiłem, ale dobra. Będę, będę widział. I dobra, to jest parter. Tutaj się nic ciekawego nie mieści. Jedna skrzynka śmietnik, druga skrzynka pusta i dwa puste piecyki. No, jak widać, każdy widział taki bajzel zapewne. Nic tu nie ma. Dobra, idziemy wyżej. Tutaj też nic nie ma. To jest jeszcze puściej. Tylko jest to taka magiczna skrytka Harry'ego Pottera, gdzie się trzyma takie, takie rzeczy, takie czy śmietnik. Tu już są takie bardziej cenne rzeczy, ale też nie są jakoś pięknie posegregowane. Teraz się nie będę segregacją zajmować, ale no. Dobra, idziemy dalej. Potem sobie to posegreguję. Na czacie oczywiście jest syf, brud i ubóstwo, bo jak inaczej spam. Tu jest magazyn. To, to już drugie piętro, to już jest trochę bardziej ciekawsze. Z tej strony jest magazyn ogólny całej gildii, a z tej strony jest magazyn poszczególnych członków. Dobra. No kamień. Trochę go się straciło, bo wcześniej było więcej. Niepotrzebne rzeczy i dirt. No to, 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 to będzie pewnie całe zapełnione na wojnę, no to, to tego nie pokazuję. I narzędzia. Czyli pozostałości po tym, jak szłem kopać. Mm, to jest skrzynka skorpiona. To pokażę wyjątkowo na nagraniu, ale żeby nie mówcie mu nic, że pokazywałem. Yy, tu są dwie wolne i moja, gdzie jest brud. Bo jakby inaczej. Trzeba to potem poprzetapiać sobie, jak ją zrobić. Yy, ewidentnie. Mm.
Dobra. Teraz schodzimy do piwnicy. Tutaj się mieści pokój Maxa, w którym jest telewizor, farma kokobinsu, czy tam kokomatu, jak kto woli, i dwie krowy, które trzeba zresztą rozmnożyć, ale to nie teraz. Tutaj trawnik dochodzi, zaraz sprawdzę, jak ta faza dochodzenia tego trawnika, tutaj schodzenia na... No już jeden klocek się przesunął. Mm, to dobrze. Już idzie strasznie wolno, ale ujdzie. Było gorzej. Teraz tego zbierać nie będę, sobie po nagraniu zbiorę. Mm. To teraz idziemy na statek. Przy okazji pokażę wam to z tej perspektywy. Tej z morza, z linii wodnej. Wygląda to tak o, jak plebania. Bardziej niż jak ten, ale no, już jak jakaś baza. Jezu, co oni tu piszą? Tu jest statek, który nie przypomina statku, tylko bardziej przypomina jakąś, nie wiem, jakąś skrytkę na morzu, jakieś takie... To mi statku nie przypomina, nie wiem jak wam, ale... Kajak. To jest duży kajak. Tutaj takie, no, o, klimatu dodało trochę, przypomina to statek tylko, tylko i wyłącznie to. Tu są takie kraty, nie wiem, jakby to były kraty żelazne, to by się dało wyskoczyć, ale specjalnie to jest zrobione z drewnianych, żeby się wyskoczyć nie dało. Wychodzimy teraz ze statku i idziemy y, zobaczyć wieżę. Tamtą wieżę. Mm. No to chyba się nawet wyrobimy. To jest wieża, która miała być zupełnie inaczej, ale, ale, ale wyszła tak. Już nie będą mówić, że budowniczy się nie sprawdził, bo się sprawdził. Bo wyszło mu lepiej niż miała wyjść, ale... Jeszcze z boku tam będzie spływała jakaś woda, lawa, na górze będzie glowstone, żeby to tak trochę bardziej oświetlić, żeby to chociaż latarnię przypominało, a nie, nie wiadomo co. Teraz jak widać spam jest na czacie, bo ktoś tu kurde i lagi są przez ten spam. To jest piękna dziura. I, i, i na górę się chyba nie dostaniemy. Ja się dostanę. I to tak wygląda z góry. Bardzo ładne widoki są z tej wieży. Ale plebanii nie widać. O, coś się ścięło. E, gdzie jestem? Dobra, tu. Mm. No ale plebanie zaraz się zobaczy tak z góry. Tu jest. Szkurcze, jakie lagi. Znaczy tego nie nazwę. Dobra, hopsi. Pięknie, skoczyliśmy.
Budki działają. Coś mnie walło. Nie no, coś mnie walło. Tak nie powinno tu być. To jest chamstwo. Chamstwo. Mm. Jakiś debil jest. Co on robi na tym serwerze? Psychicznie chory normalnie. Mm. Dobra. Dobra, nie skupiam się na pisaniu. Bo atakują debile serwer. Dobra. Mm. Skrzynki sobie przez debila nie, nie otworzę. Dobra, otworzyłem. I zbudujemy sobie, no co można zbudować. Hmm. Z tych materiałów, co tutaj mam, sobie nic nie zbuduję, ale, ale... Zaraz się coś wymyśli. Eksploracji ja tu za bardzo robić nie chcę na odcinku. Ale dobra. Poszukamy pod... Poszukamy sobie pod e, jakiś, nie wiem, plac budowy, coś z tego, z tego typu, żeby można było to coś ciekawego zbudować. Myślę, że... Już znowu coś na klatce teraz wali. Myślę, że to... O kurde. Ktoś nie dorąbał drzewa, znając życie ja. Dobra. I lagi są jak cholera. Muszą mi na nagraniu serwer zlagować. Tam się coś, tam coś jest. Tam mi się nie podoba. Ja muszę to zobaczyć, co tu się dzieje. Bo jak coś brzydkiego, to będzie brzydko. Enderman tu łazi. Zaraz go tu nie będzie. To, to jest zła istota. Istota nieludzka. Ale to ktoś skacze, to nie jest Ender. Lol. Endermany skaczą? Lol. Gdzie on jest? Ender Scheiß. LOL! Ender Scheiß.
Enderdziad nas atakuje. No, żem go pierdyknął. Jeszcze z dwa razy i dednie chyba. A to jest szajs! Szajs, zaraz zdechnę od tego dziada! Głupek! Jeszcze ostatni raz go walnę i zdechnie! No i dupa, ja zdechłem. I power mi spadł dwa. Dziadostwo się tu mu-, musiało kłudą zalęgnąć. Ale nie wiedziałem, od kiedy kurde Enderman skacze, no bez jaj, no kurde. Dziadostwo się zalęgło. Już się noc robi, trzeba szybko po itki i wracamy do domu. Mm, gdzie to było? To było tam koło lasu. Tam, bo już widzę. Ale to mi się tu nie podoba, to coś jest tu brzydko. Albo to jakieś dziurawce są, bo inaczej, kurczę, to tego się nazwać nie da. Gdzie on mnie tu zaciukał? Głupek. Tu mnie zaciukał. Trzeba się szybko ubrać, wziąć miecz w łapę i zasuwać do domu. A on co, zdechł? Mi tak być po prostu nie może, no. Ludzie. Mm, to dobra. Teraz najnudniejsze, kurde. Trzeba noc przeczekać. A, a ja walę na noc. Zaraz będziemy coś budować. Nie, ja nie będę w nocy czekać. Nie hu hu. Mm, weźmie się pochodnie i weźmie się tu coś zrobi ciekawego. Myślę, że... Myślę, że... Spawna pozwiedzamy. O, to będzie inteligentne. Nawet pochodni nie trzeba brać. W końcu wpadłam na jakiś inteligentniejszy pomysł. Dobra. Na spawnie byłem mniej razy niż... Nie wiem gdzie. W ogóle na spawnie byłem mało razy. Tu mamy załogę serwera. Co nie jest za ciekawe. Tutaj mamy zasady, które nie są jakieś super wielkie. I tutaj mamy wzmiankę na temat V I P-a, super V I P-a i takich. I komendy. Dobra, skaczemy na dół, bo nie będziemy się nudzić tam na górze. Nic tam ciekawego nie ma. Yy, tutaj jest enchant i ender chest w jednym. To jest taki słaby enchant, a tu jest taki lepsiejszy. Nie, to jest ten sam enchant. Dobra. Zero pomysłowości, kurczę, nic. Nic tu nie ma, nic, ni, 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 Tu jest nether, jak widać, działa. Jeszcze tam nie byłem i nie mam zamiaru tak szybko iść. Tu jest typowe wejście na survival. I tu jest świnia. Tak. Świnia. Dobrze powiedziałem. I tu jak naciśnie się na guzik magiczny, to wtedy się uruchamiają tam pistony i tak dalej. Rosną, spadają palące się świnie. Hmm. Coś jeszcze jest na tym spawnie? Raczej wątpię. No i to był właśnie taki krótszy materiał z serwera tego. I P będzie w opisie i nara.